Tu się ruszać nie umiesz, tak? Rozumiem, że cię sparaliżowało. To jak bardzo tutaj poradziliśmy sobie w poprzednim odcinku, tak? Aha, bo i dlaczego to wszystko się stało? Był livestream, na którym właśnie 3 godziny.
Spróbuj mnie zbić jeszcze raz! Szmato! To się policzymy się!
Murzynku, przestań.
To śmieszne czy co, bo nie wiem.
A ty jesteś poważny. Taki zły multi. Jest się pobawić nie umiesz, pośmiać się nie potrafisz.
Ja! Ty do mnie to mówisz, tak?
Nie potrafisz się w ogóle pośmiać, jesteś zerem.
Ty jesteś głupi chyba.
Nie masz w ogóle, stary, nie masz w ogóle charakteru takiego zabawowego, kompletnie. No ale wiesz, że cię kocham jak brat stary.
No dobra, jak brat może być.
A tak więcej?
Nie! Weź, masz wyciarki przyszły. Nie. O, sobie coś wyobraziłem teraz. A! Fuj!
O, man, nie!
Wyobraziłem sobie, jak robisz tosty, stary, z serem.
<laughs>
A ty co sobie wyobraziłeś?
No ja wyobraziłem sobie, jak gram w GTA.
A.
<laughs> Multipla!
Co?
<laughs> Nic. W ogóle musimy powiedzieć ludziom, że tutaj jest tyle nowych rzeczy.
No.
Zobaczymy to tylko.
Jest tyle nowych rzeczy.
Ale ja sam nie zdałem sobie sprawy z tego, że tak dużo zrobiliśmy.
No, jest tyle nowych rzeczy.
Zrobiliśmy mega ogromną fabrykę aprikonów.
No.
Patrz jak to wygląda, wszystkie urosły, wszystkie urosły, zobacz.
Jest tyle nowych rzeczy. Tyle nowych rzeczy. <laughs> Au.
Tu się ruszać nie umiesz, tak? Rozumiem, że cię sparaliżowało. To jak bardzo tutaj poradziliśmy sobie w poprzednim odcinku, tak? Aha, bo i dlaczego to wszystko się stało? Był livestream, na którym właśnie 3 godziny.
Spróbuj mnie zbić jeszcze raz! Szmato! To się policzymy się! Ty taki kozak jesteś, co? Taki kozak mnie bijesz teraz, taki kozak jesteś? Tak, taki kozak? No, no powiedz, jaki z ciebie kozak jest, powiedz, bo ja nie...
Taki ze mnie kozak, co?
Tak? Taki kozak, ja mam zawołać brata?
Maluszku.
Ty co robisz mojemu kuzynowi, frajerze?
Co?
Co robisz mojemu kuzynowi?
O fuck, o fuck, o fuck.
Co robisz mojemu bratowi? Co? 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 Taki kozak jesteś? No na dzielni taki kozak jesteś? Ja nie wierzę, że ty taki kozak jesteś. No dawaj, chodź! Chodź tu! No chodź! Taki kozak jesteś, kurde.
Dobrze go pogoniłeś, dobrze! Niech się boi ciota! Niech się boi ciota!
No, dobrze mu tak.
Remek, chodź! Chodź!
Multi leci uratować! Multi!
Aaaa!
Ej, stary, chodź, poczekaj, patrz, coś ci pokażę, poczekaj, chodź, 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 poczekaj. Wejdź tam. Zróbmy fabularną serię, stary, no. Fabularna seria.
Ale cicho, skryj się tam, no. Okej, cicho, teraz nic nie mów, dopiero w dobrym momencie musimy się odezwać. Super, jestem dzisiaj drwalem, drwal Remek, bije drewno. Ale fajnie na tej serii z Pokemonów jest tak sweetaśnie. O, ile drewienka spadło. Ciekawe co robi Multi. Multi! Gdzie?
Remek!
Multi, gdzie jesteś?
Tu w dziurze!
W jakiej... Multi, w jakiej dziurze?
Tej ciemnej!
Gdzie?
Tu!
Już idę uratować cię!
Rzucam drewnem!
<laughs>
Pomóż głęboko!
Chodź!
O!
O, tak! Bo ostatnio na tym livestreamie, 3-godzinnym livestreamie, których będzie więcej, pilnujcie się.
Gdzie było 8000 ludzi?
Nie, rekord to było 7.
No dobra.
No dobra, dobra, 8, 8. <laughs> I zrobiliśmy farmę aprikonów.
Okej, zmieniłem pewien atut gry. Co? Co? Dodałem komendę tylko.
Jaką?
Pokażę ci. Zabij mnie. Albo nie, czekaj. Daj mi swój miecz.
Nie, mam 20 level.
Nie, nie bój się, nie bój się.
Mam 20 level.
Nie bój się, nie bój się.
Mam 20 level.
Uwierz mi, uwierz.
Nie!
Remek, uwierz mi, proszę. Nie bój się, spokojnie. Spokojnie, daj. Czekaj.
Ja ci zaufałem.
No i dalej masz itemki.
Aha. Ej, to fajnie.
No właśnie. Masz.
Dziękuję.
Widzisz? Widzisz? I level też masz.
Jesteś słodki. Jesteś słodki.
Hihi. Jesteś gejem. Fuck. A!
Dobra, słuchaj, w dzisiejszym odcinku powiedzieliśmy już, czemu tak dużo się tutaj kurczę pokazało. Ej, daj mi w ogóle chleba, bo wiem, że masz chleba.
Nic już.
Daj mi.
Nie mam! Szmato!
<laughs>
Co zrobił chleb? Będziesz
A na potem, bo nie jestem jednak głodny. To słuchaj, możemy zrobić tak, że dzisiaj na odcinku... Co?
Zarąbałeś mi stejka i nie jesteś głodny?
No i co z tego?
Dawaj!
Nie!
No.
To poczekaj, pomogę ci.
No. Nie! A. <laughs>
<laughs> Ale tak jest. Ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, stary.
To jest dobry pomysł.
Nie!
Tak.
Ludzie, mówcie, czy to jest dobry pomysł.
Na razie tak gramy.
Okej, na razie tak możemy zagrać, ale będą mówili, czy...
Ale tak, słuchaj.
Ale okej, to mówcie tak. Dobry pomysł, albo mówicie wszyscy multi jest głupi.
Nie, no ej, to na pewno napiszą, że multi jest głupi.
<laughs>
Nie ma sensu, stary.
No żartowałem przecież, żartowałem.
Słuchaj, chodzi o to, że ty i tak nie umierasz, tak ogólnie.
Ja wiem, ale byłoby śmieszniej, gdybyśmy umierali, tracili itemki, jak zwykle.
No super.
<laughs> No super.
Tak śmiesznie, śmiesznie.
Słuchaj, idziemy expić jak wtedy.
Dobrze. Dzisiaj będziemy expić.
Koniecznie. Nasze Pokemony musimy wyekspić.
O.
Teraz stary patrzę na trzeci level i mówię pff, ale gówno.
No. Ja mam ludzi 34 level, nie?
Trzeci level. Ja mam 24 w walsie.
O, myślałem, że to ty zbiłeś mojego Pokemona. No i... O, wow, jaki wielki! That was she said. O kurde, zaatakował mnie.
Co wielki? Co wielki?
Penis. Co?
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 Jak? Co?
Co?
Ej, to chyba ten Pokémon powiedział. Jasne!
What the hell is going on?
Jaki zboczuch! Lol.
Jaki debil.
Nie, nie wierzę.
Jaki debil!
Boże święty.
35 level, motherfucker.
Stary, weź idź. 35 chyba.
Motherfucker. No, 35. A co powiedziałem?
25.
A nie, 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 aż taki mały, co?
Mój Pokémon umarł.
<laughs>
Ej, ja mam 24!
To widocznie jesteś słaby.
Sam jesteś słaby.
Hehehehe. Jest. What the hell? Co wychodzi z elektronów? Coś wy... O, shit! Nice!
Co?
Gunpowder, gunpowder, gunpowder.
Gunpowder, man?
Patrz, wielki ten! Wielki kamienny tam!
Where, man?
Patrz, jak się kręci, breakdance! O!
Wow, wow! Ej, on twerka robi, on twerka. To jest Milis.
O!
O, zniknął.
Nie, no przez ciebie, przez twoją twarz się przestraszył.
No, dobra, przestań. Dobra, weź idź, wyjdź.
<laughs> A, instalowaliśmy w końcu Craft Guide.
Okej, idę gdzieś wyekspić mojego Pokemona.
I już wiemy...
Cap guide!
Craft Guide.
Cap guide!
Wiemy w końcu ten. Jak instalować, znaczy jakie itemki możemy tworzyć. Teraz sobie właśnie sprawdzę.
Ej, oh, fuck, man, run.
What? What? Co się stało?
O, uciekłem. Przed jakimś...
Remczak, co się stało?
Startuje z jakiś fighter. Fighterka! LOL. Ale dziwne, dziwne Pokemony, stary.
Fossil. What the fuck is that?
What the fuck is that, man? Ivysaur.
What the fuck is...
Gdzie jesteś?
Ej, dobra, mam plan.
Jaki?
Aby zrobić i... Właśnie.
Ej, ty świntuchu!
Co jest?
Tak na odcinku? Offem?
Co?
Tak po prostu na odcinku? Tak dup?
No?
Ale ty jesteś fuj.
<laughs> Myślałem, że powiesz Huncwot.
<laughs>
<laughs>
Huncwot.
Dobrze, słuchaj, chodzi o to, że tutaj z tego co widzę można zrobić dużo rzeczy, ale potrzebujemy diamentów, stary.
No. Diamentów?
No.
Znów do cave'ów?
Przydałoby się zrobić jakąś kopalnię, ziom.
Ja wolę! No możemy zrobić.
Ziom.
A to na live'a to się nadaje. Na odcinek musimy, wiesz, akcja, full akcja, man!
No, a co chcesz na odcinku? No to zawalczmy razem, bo ty teraz masz wyrównane szanse.
Mhm, ja mam wyrównane szanse, ty chyba żartujesz.
Albo zrobimy to na koniec odcinka.
Dobra, będzie walka trenerów.
Zawalczysz ze mną, okej? Walka. I dasz taką muzykę.
Super ultra zajebisty trener Rezi.
O! I zrobisz tak jak połowa YouTube'a, nie? Że zrobisz ten najlepszy moment, jak walczymy i zrobisz cinematic boom. W dzisiejszym odcinku. I tak dramatycznie, wiesz, tak umierasz i nie, multi, nie! Pff, intro. The Pokémon.
Pokémon Galaktyczne Bitwy. Mam dużego Pokeksona i wiem, co mam robić dziś. Pokémon Galaktyczne dziś, galaktyczne dziś. I później siemaneczko, z tej strony Remek, dzisiaj ze mną Multi, oczywiście Multi jest downem i ja wtedy jestem głupi, o, głupi jestem. I a ty powiesz, Boże Multi, a ty jesteś głuptas, głuptas, głuptas. I wtedy zrobisz to swoje takie cięcie to i kolejna scena, okej, dzisiaj będziemy expić. A ja wtedy powiem i ty znowu cięcie. I później o, zbieramy kwiaty, o, pff, Extreme Harvest! Pa, pa, pa! Pa, pa, pa! Pa, patrz, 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 pa, pa, pa! Pa, pa, LOL, zrobił się penis z kwiatów. O, what, Multi, jesteś głupi? Jo, dzieci oglądają twój serial. Nie, tutaj jest kwiacior. Kwiacior na tym kwiaciorze będzie orał jak może. I teraz posadzę kwiata. Pa, pa, pa! Dramatic look. Dobra, walczę z Pokemonem. Cześć. Cześć. Halo. Halo. <laughs> Halo. No sorry, musiałem <coughs> się trochę ożywić. Remek! Coś mi chyba zlagowało. <laughs> O Boże, jestem głupi. Remek? Cinematic boom. I teraz robisz to cięcie. I
<laughs>
<laughs> Co?
Nie wytrzymam, stary, naprawdę.
Co?
<laughs> No mam bekę.
Co?
<laughs> No fucking.
<laughs>
<laughs> I zrobię to cięcie.
<laughs>
I potem będziemy zbierać kwiaty. Ło, penis! O fuck, stary, nie.
O Boże.
<laughs>
Musiałem się trochę rozszaleć, musiałem się trochę obudzić, bo dzisiaj miałem straszny dzień.
Zauważyłem. Jest straszny dzień.
Dostałem dzisiaj piątkę z angielskiego.
Ho, wow!
Czy zazdrościsz mi mojego angielskiego?
Man! Proszę?
Byłem dzisiaj... Stary, ogarnij to! Byliśmy dzisiaj sobie w muzeum miejskim, co nie? I mamy ratusz, nie?
No.
Mamy wieżę i ten, i wchodziliśmy na wieżę i stary, jak wchodziłem na wieżę, to prawie się wydupiłem i prawie sobie nos złamałem.
No. <laughs>
<laughs> I ten. I dzisiaj wrzuciłem to zdjęcie na Instagrama, jak byłem na wieży, wiesz?
A?
Zalajkowałeś mi?
Zrobiłeś zdjęcie, jak byłeś na wieży?
No.
Byłeś dzisiaj na wieży?
No tak, no w muzeum, ale mamy ratusz i weszliśmy na wieżę. Dlatego mówię, że się wywaliłem.
A co robiliście na wieży? Zapinaliście się?
<laughs>
<laughs>
Babka zapina na wieży. Na YouTube'a!
Babkę zapina na wieży!
Na YouTube'a!
Na YouTube'a!
Na YouTube'a!
Słodkie, słodkie. A jak spisz, czy nie ekspisz?
Właśnie. Jak?
Ej, w ogóle zróbmy może pojedynek ten stary. Chodź, teraz.
Teraz? To teraz zróbmy pojedynek. Cinematic Boom.
Pojedynek mistrzów!
I teraz Cinematic.
Chodź, ale na lodzie.
Ale teraz Cinematic Boom, no!
Lodzie, lód.
No mów! Cinematic Boom! I teraz intro. To twoje takie. I wanna... Nie, próbowałem naśladować twoje intro, to nowe takie. To długie <laughs> takie.
Nie no, wyszło ci, naprawdę, jesteś dobry.
Tak? Tak?
Tak, tak, tak myślę.
Zobacz się.
Chodź, pojedynek mistrzów. Dawaj, na lodzie.
Idę, czekaj, ja wezmę tylko uleczę.
Na lodzie, po lodzie. Jej, jej.
Mojego
Nie, nie możesz go już leczyć. Koniec, już się zaczął Pokémon.
poksa.
Hej!
Jego poksa uleczę dziś mojego poksa. Mojego poksa. Mojego poksa. Mój poks jest duży, chciałby być taki duży jak twój, chciałby być taki mały i nie masz dzisiaj pały. Dobra, <laughs> walczymy.
A nie, widać, zostało ci troszeczkę po tym kawałku, który tam montujesz.
No nie spoileruj, nie spoileruj!
<laughs>
Nic nie wiesz, kretynie. Dobrze.
A to powiedz mi, czemu nie chciałeś puścić?
Bo jest za głupi. Dobrze, zbieram śnieg.
Nie zmieniaj tematu. A o czym jest ten kawałek?
Zbieram śnieg. W twojej dupie.
Chyba nie mojej.
Ty szmato, wychodzę.
Uwaga, multi. Wyciągam swojego Pokemona! Ivysaur!
Okej, widzę, że wybrał Ivysaur. Co bym...
Ej, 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 cebulka poszła, ej.
Teraz patrzę w Pokédexie. Oj, nie, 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 tak miało być, nie. <laughs>
<laughs>
Jakiego Pokemona wybrać, aby pokonać go? Aha! Jaki to Pokemon? Erwilion, okej. Oj. Okej, już wiem, jakiego Pokemona wybrać. Charmeleon, wybieram cię! Nie trafiłem. Charmeleon! Jest!
Jest!
<laughs> Dobrze.
Charmeleon!
Rozplanujmy tak.
Okej. Dobra, Pokémon. Choose your Pokémon. O nie, dobra, nie, nie, nie.
Charmeleon, atak Dragona!
A wyżej nie jest twój ruch, nie?
No, mój też, ja już zadałem swój. Charmeleon!
Nie, nie zadałeś.
Atak!
Nie, nie, to nie na tym polega.
Atak!
Nie, nie.
No atakuj mnie też, bo ja już nie mogę atakować.
Ivysaur! Elixir! O fuck.
Dobrze, Charmeleon! Jedziesz go!
O nie, o nie.
Charmeleon!
Okej.
Dragon Rage!
Okay. Ivysaur! Sweet Scant!
Jest! Wygrałem! Jest! Level 26! Chodź szybko! Remek! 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 To, co zobaczysz! Aż połknąłem swój język. Remek, patrz na to!
What the fuck? No chyba sobie jaja robisz teraz, stary.
A, mogę na nim jeździć!
Nie.
Jeździć mogę! A!
<laughs> Ej, poleciał gdzieś w pizdu.
Nie! Charizard! Charizard, mogę na tobie latać?
What the fuck?
Ja chcę na nim... Jak ja mam? Jak ja? Jest!
Ej, najlepsze jest to, że on w ogóle skrzydłami nie rusza.
O, latam!
Ej, no mój nie jest taki fajny.
A Jezus, mam dużego! Pokemona! A!
Jezusie. Chyba się... Ała. Moje gardło. Halo. Halo. Jaki on jest duży, stary. Patrz, jak pilnuje naszego domu, patrz. Ja pierdzielę. Jezu. A twój też jest fajny. Słyszysz? <clears throat> Remek. Twój też jest fajny. Ma fajną dużą cebulkę. A on będzie większy, spokojnie.
<laughs> Ma fajną dużą cebulkę. <laughs> Czemu mam takiego słabego Pokemona?
Spokojnie, wszystko będzie dobrze.
Jestem okropnym trenerem, nie wierzę w swojego Pokemona.
Wiesz, swojego Pokemona zawsze będzie.
Dobra, wierzę w niego. On kiedyś wyrośnie. Kiedyś będzie dużą cebulką.
Ale wiesz, nawet jak on będzie mały, to i tak będzie duży damage później zadawał. Spokojnie, wielkość nie jest ważna. <laughs>
No jak ty mogłeś mówić?
No,
Jak ty tak możesz?
a co jest?
No nie wiem, czemu nie potrafię. Jak send out?
Stary, mój Pokemon jak atakuje, to się podnosi, czaisz? Lata. What the hell?
Weź idź, wyjdź z tym Pokemonem. Ty masz za dużego. Co to jest za bydle?
Jaki on jest duży.
Weź go stąd. Ja nie bawię się w takie rzeczy, stary. Shitstorm.
Stary, on jest zarąbisty.
Weź wyjdź.
Kocham go.
Nienawidzę cię.
Wziąłbym z nim ślub, jeśli byłbym Pokemonem.
Bo co, bez taki duży? Myślisz, że to cię zadowoli?
Bo jest taki mocny.
Mhm, jasne.
Najlepszy Pokemon.
Lecisz na wielkość.
Najlepszy Pokemon dla najlepszego trenera.
Nie.
Tak.
Nie!
Tak, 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 tak.
Gówno.
Konie, Remek, Remek, zaśpiewam ci piosenkę, okej?
Okej.
Remku, mój drogi, kupiłbym ci na osłodę pierogi, ale wszystko już kupione zostało, zostało kupione, więc mogę ci kupić czerwoną pieczątkę. Możesz tą pieczątkę użyć do swoich czynów, do swoich czynów użyć ją.
No ja się poddaję. Kończę odcinek. Nie, ja zwątpiłem.
Czemu?
No bo nie chcę już. Nie, już nie lubię cię. Nie nagrywam z tobą.
What?
Zamykam się w kroczu.
Remek, co się dzieje?
Zamknąłem się w kroczu. Nie.
O.
To już wszystko to przeszłość.
Może do psychologa.
Wszystko to przeszłość.
Chcę napisać dla ciebie rap, hmm?
Wszystko to przeszłość, już nie gadam z tobą.
Ale... Bo co, mam większego Pokemona? Remek.
Nie, to nie o to chodzi.
A o co?
Bo mój jest mały.
No, no wiem, no ale on będzie kiedyś duży, dorośnie i będzie zabijał. Będzie mordercą.
Kiedy?
No, na 26, na 36 levelu, tak chyba każdy ewoluuje.
Ty myślisz?
No mój ewoluował na 36.
A co jeśli mu nie zewoluuje?
Ale on i tak, słuchaj, bo on jest takim małym stworkiem, co nie? Ale pamiętasz, w bajkach było tak, że jak on był ewoluował, to był wyższy od Asha.
Naprawdę?
No tak, był wyższy od Asha. I on...
No teraz sobie robisz jaja.
Nie, no był wyższy od Asha, naprawdę.
Taki duży był?
No był wyższy od Asha. No Charizard też był wyższy od Asha i jest tutaj ogromny, co nie?
Kurczę, to fajnie.
No. Wiesz, może nie będzie aż tak duży jak ten, no bo wiadomo, to jest smok, co nie?
No spoko.
A ten chodzi na czterech łapach.
No dobra, no dobra.
Ale będzie, wiesz, to, wiesz, wielkość Pokemona nie oznacza, że jest, wiesz, słabszy.
Skąd wiesz?
No bo taka jest prawda, bo każdy ma własne swoje statystyki. Nie chodzi o wielkość, tylko o moc, co nie? A zawsze pamiętam, że przecież ten cebulkowy, on dobry był przecież w bajce.
<laughs> Dobra, już skończ. Już, koniec, już, już, już. Zabijam Pokemona i kończymy odcinek, bo nie wytrzymam sobie psychicznie. Ja jestem wykończony.
Czemu?
<laughs> Wykończyłeś mnie psychicznie.
Się pocieszę.
Nie chodź, nagramy drugi odcinek z rzędu.
Nie chce mi się.
Chce ci się.
Nie, nie chce mi się, Remek. Muszę parę rzeczy zrobić jeszcze.
Mi też się nie chce. Dobrze, kocham cię.
No nie wiem, no po bratersku okej.
Okej.
Właśnie, Remek, pochwaliłeś się kubkiem.
Nie, nie mam go przy sobie.
No, to idź po niego.
Ej, mam go przy sobie!
No!
O, piłem z nim kawę dzisiaj na live z GTA Online.
Tak? No to się pochwal teraz, powiedz, od kogo masz. No. No powiedz, kto jest twoim przyjacielem. Powiedz, kto ci zasponsorował.
Mój kubeczek.
No, a powiedz, kto ci zasponsorował, no.
To mój nowy przyjaciel.
No, a powiedz, kto ci zasponsorował. Kto ci go dał, no?
No pięknie.
No ja ci gadałem! Ej, Charmeleon tu jest do walczenia. Pierwszy raz widzę Charmeleona do walczenia, chodź zobaczysz.
Co?
Patrz, Charmeleony tu stoją.
Czekaj, zabiję te pipy.
Taki kubeczek sobie możecie kupić u mnie!
Nie.
Prawda, Remku? No jak to nie?
No, bo nie. To jest zamknięta wersja.
No weź.
Wow, jaka to jest różnica. Weź, daj spokój, ten twój Charmeleon jest za duży.
I lata. No, to nie jest Charmeleon, tylko Charizard.
What the fuck.
Zabijasz swoich? Ty jesteś bratobójcą jesteś.
Ale fajnie są, zobacz jak...
To jest straszne.
Zobacz. O, widziałeś co? Patrz, co mi wypadło! Ej!
Nie chcę nic widzieć.
Patrz!
Co ci...
Remek!
No poczekaj, bo bije się, co?
Oh shit! Oh shit, oh shit, oh shit!
<clears throat> Co ci wypadło?
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit!
Ej!
Oh shit, that's the shit, that's the shit!
Co ci wypadło?
Zaraz zobaczysz. Oh shit! Oh shit!
Co?
Oh shit, oh shit, oh shit. Ogień.
Ogień wypadł z niego?
No zobaczysz jaki.
Tak po prostu? Taki z dupy?
Nie, no zobaczysz jaki.
Ogień z dupy!
Nie, no nie. Ale zobaczysz jaki. Już go pokonałeś, czy nie? Co tak długo walczysz?
Weź przestań, mój nie jest taki szybki jak twój.
No dobra. <laughs> Patrz. Popatrz.
Czekaj, bo level nabiłem, 25 mam. No co to jest za ogień?
Blaze Power. Powder.
Blaze Power.
Powder z...
Dobra, chodź, kończymy odcineczek.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Musimy powiedzieć ludziom, że jest dużo, <laughs> że był livestream i że będą kolejne, nie?
No właśnie, mówimy wam teraz.
Na twoim i na moim Twitchu będą kolejne livestreamy.
Właśnie. Także followujcie, macie linki w opisie.
Followujcie, oczywiście.
Kupujcie kubki, koszulki Remka i moje.
Więc wiedzcie, że będą jeszcze jakieś streamy. Dokładnie.
A teraz Extreme i ogień. Cinematic boom. Pło, pło, pło. Trees power. Pło, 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 pło. Marihuanen. Hippies power. Wow, wow, wow. No.